Bardzo się cieszę ze zwycięstwa, bardzo ważne dwa punkty dla nas, można powiedzieć. Obawiałem się troszeczkę przed tym spotkaniem właśnie o morale drużyny, jak sytuacja będzie wyglądała po odejściu Jarrella Blassingame'a, ale największe brawa dla drużyny dzisiaj za to, że byliśmy się w stanie tak zmobilizować i podejść do tego pojedynku maksymalnie skoncentrowanym i z bardzo dobrą obroną, bo wszystko się zaczęło dzisiaj od bardzo twardej, dobrej, nieustępliwej obrony. A reszta to już w połączeniu z zespołowością 21 asyst. Naprawdę myślę, że mecz mógł się bardzo podobać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Przemku, proszę teraz ciebie o kilka słów.
Tak jak trener powiedział wcześniej, bardzo dobra gra zespołowa i nasza twarda obrona. W pierwszej połowie zdobyli tylko 25 punktów. Cieszy na pewno to, że wyszliśmy po przerwie i nie odpuściliśmy, utrzymaliśmy nasze prowadzenie. Udało się je dowieść spokojnie do końca. Dzieliliśmy się piłką, byliśmy agresywni. Nie było dzisiaj widać tej straty Jarrella Blassingame'a i cieszymy się z tego zwycięstwa.
Dziękuję serdecznie. Jeśli są pytania, bardzo proszę.
Panie trenerze, na ten mecz głównym takim założeniem było odcięcie Levi'a Knutsona, żeby ten nie rzucał kompletnie za trzy. No, trener Linartas mówi, że to też było takie kluczowe, bo on tylko w tym spotkaniu oddał tylko jeden rzut za trzy, czyli jak na niego bardzo, ale to bardzo mało.
No tutaj generalnie założenie było takie, żeby wyjść z twardą, nieustępliwą obroną. Ona była ukierunkowana od samego początku. Zaczęliśmy mecz z Krzysiem Roszykiem, który grał przeciwko Knudsonowi, tak. No i bardzo dobrze się z tego wywiązał. Oczywiście to nie jest tylko Krzysiu Roszyk, bo tamten trzeba wziąć sobie pod uwagę, że tam to przeplatał się i Przemek bronił w pewnym momencie i Mateusz. Naprawdę zespołowo zrobiliśmy bardzo dobrą, mówiąc kolokwialnie, robotę, ograniczając jego poczynania ofensywne. I tak jakby nie pociągnął swojej drużyny za sobą w tym meczu, bo często chociażby cofając się do poprzedniego meczu z Siarką Tarnobrzeg, w którym to u siebie rzucił 5 razy za 3 punkty i było widać, że drużyna Energi Czarnej złapała ten właściwy rytm gry. No i to w ostatnią kwartę wygrała bodajże 20 punktami, tak? Nie chcieliśmy do tego dopuścić i to udało nam się dzisiaj.
A zaskoczyło pana, że Czarni w ogóle nie potrafili odpowiedzieć na waszą agresję, że na waszą grę, bo inaczej, na waszą obronę, z dużej litery obronę, zagrali obronkę właściwie tak naprawdę. To smutne aż było.
Wie pan co, no ja powiem pan tak, ja przeżyłem już kilka meczów Powiem tutaj teraz o swojej drużynie, takich z wyższej półki, ale też zdarzały się takie niestety z tej niższej półki i na takie mecze, no niestety wielu czynników czasami ma wpływ. Naprawdę, jesteśmy tylko ludźmi wszyscy i czasami niektóre mecze układają się po naszej myśli, a niektóre kompletnie nie. I tutaj czynników może być naprawdę kilka, które się na to mogą składać. Także zaskoczyłem. Cieszę się z postawy mojej drużyny, no i cieszę się z zwycięstwa.
Ale to Czarni wydatnie wam ułatwili, no nie ma co ukrywać, prawdę mówiąc.
No, wie pan co, no nie wiem, co mam jeszcze dodać, że tak powiem. No, zagraliśmy dobre spotkanie dzisiaj i tak jak mówię, oczywiście no, zwycięstwo jest bardzo okazałe, no i ja tylko mogę się z tego cieszyć.